Także będzie i Kamil Bednarek, bądź spokojnie, <laughs> będziemy tutaj grali, będzie się działo. Odwiedziłem pana prezydenta, pana wojewodę, proszę bardzo, że tu można, pan prezydent miasta Szczecin. Dziękuję bardzo za to, za tą zadymę całą, dziękuję za zgodę. Gramy za zgodą, że jeżeli ktoś by myślał znowu, żeby mówić, że to jest jakaś samowola. Nie, gramy za zgodą. Panie prezydencie, to jest Łukasz.
Łukasza serdecznie witam. Słuchajcie, ja mam dla Łukasza też prezent. Otóż tak się zdarzyło, że w 2010 roku pewna rodzina przetopiła swoje obrączki na piękne serduszko złote.
I jej odcienie, i jeszcze ta obietnica dana. Ja namaluję nimi dzień.
Podnieście ręce w górę! Hop, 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 hop.
Hop, hop.
Tak jest!
Szarawy świat odejdzie szybko. Chwilą na świecie, chwilą warto żyć. Teraz twoja kolej, by zapalić ogień. Co grzeje, to uczucie radzą zakochani ludzie i powiedzą, że ta chwila wiecznie trwa, że na nowo się odradza.